O, panowie.
Serdecznie witamy Państwa na konferencji prasowej, w której pragniemy poinformować o podpisaniu porozumienia o współpracy między Konfederacją Korony Polskiej posła Grzegorza Brauna oraz Ruchem Prawdziwa Europa, Europa Christi profesora Mirosława Piotrowskiego. Taki króciutki wstęp, proszę Państwa. Nie bez kozery stare porzekadło mówi się, że jeśli chcesz pójść szybko, idź sam, chcesz pójść daleko, zabierz ze sobą innych, bo tak, polityka to jest sport zespołowy, polityka wymaga zabrania ze sobą zacnych towarzyszy i takich mamy wśród członków i działaczy ruchu Prawdziwa Europa, Europa Christi. Zapraszam teraz do głosu prezesa Konfederacji Korony Polskiej, posła Grzegorza Brauna.
Szczęść Boże, szanowni państwo. Jeden z najmilszych dni. Nie tak znowu częsty to przypadek, żebyśmy z góry byli pewni, że będziemy ten dzień dobrze, miło wspominać. Dzień, w którym sygnowaliśmy właśnie przed chwilą, zaprezentujmy, panie prezesie, nasze porozumienie, tak, lege artis, poważna sprawa. Korona zarchiwizowała już swój egzemplarz. Porozumienie o daleko idącej i w naszych zamiarach politycznych idących z jednej strony do wolnej Polski, a z drugiej strony do pełnego, ścisłego współdziałania Konfederacji Korony Polskiej z ruchem Prawdziwa Europa, Europa Christi. Pan profesor Mirosław Piotrowski jest postacią nieocenioną na polskiej i europejskiej scenie politycznej. Jego doświadczenie, jego bezkompromisowość w stawianiu spraw kluczowych dla bezpieczeństwa, wolności, suwerenności państwa polskiego, to jest rzecz, która nie może się marnować. I będę dumny, jeśli Konfederacja Korony Polskiej będzie mogła w jakimś stopniu przyczynić się do, nazwijmy to, pełnej reaktywacji pana profesora Mirosława Piotrowskiego na polskiej scenie politycznej jako parlamentarzysty poprzednich, a mam nadzieję, że i szeregu kolejnych agencji, kadencji, aż do końca Eurokołchozu, który może kiedyś razem wspólnie ogłosimy.
Pan profesor Mirosław Piotrowski jako twórca i lider grupy C19 stającej po stronie wolności i na straży godności bezpieczeństwa Polaków w latach walki z mniemaną pandemią. Pan profesor Mirosław Piotrowski wreszcie jako sygnatariusz wraz z profesorem Korabem Karpowiczem, wraz ze mną apelu o pokój, który podpisywaliśmy w czasach, kiedy to jeszcze na pewno nie było modne, czyli w lipcu ubiegłego roku. Cieszę się, ściskam dłoń. To jest nowe otwarcie w polskiej polityce, w naszych prawackich bańkach. Na pewno nowe otwarcie. Konfederacja Korony Polskiej oraz ruch Prawdziwa Europa, Europa Christi wspólnie dla Konfederacji i wewnątrz Konfederacji wolność i niepodległość. Rok wyborczy, kolejne kampanie przed nami, będziemy je prowadzili już wspólnie. Panie profesorze.
Dzień dobry, szanowni państwo. Dzisiaj, tak jak zaanonsował przed chwilą pan poseł Grzegorz Braun, podpisaliśmy formalne porozumienie o współpracy pomiędzy ruchem Prawdziwa Europa, Europa Christi, a Konfederacją, czyli Konfederacją Korony Polskiej, i zamierzamy wspólnie działać, co czynimy już od blisko 3 lat. Inicjatywy wymienione przed chwilą przez pana posła Grzegorza Brauna możemy uzupełnić takimi może mniej znanymi, ale bardzo ważnymi dla poszczególnych mieszkańców naszego kraju, jak chociażby interwencje poselskie, także na Lubelszczyźnie, gdzie pan poseł Grzegorz Braun wstawiał się za konkretnymi osobami, którym zabierano ziemię i które męczono i poddawano restrykcjom ze względu na przepisy, które były niezgodne z konstytucją. Jest uznawany nie tylko na Lubelszczyźnie, ale także w całej Polsce jako poseł niezłomny i w wielu setkach tysięcy obywateli, a nawet milionach obywateli jest synonimem takiego posła, który działa na rzecz dobra, dobra wspólnego i dobra każdego człowieka, do którego można się odnosić. Współpracujemy, jak rzekłem, już od blisko 3 lat. Nasz ruch Prawdziwa Europa, Europa Christi powstał już blisko 4 lata temu i wspierały nas środowiska katolickie, ale także wielu, wielu działaczy nie tylko katolickich, ale przede wszystkim związanymi także ze stacjami katolickimi i mediami katolickimi. I sądzę, że tak jak otrzymywałem już sygnały wczoraj, gdy pokazały się pierwsze informacje o naszym porozumieniu, że jest to świetna wiadomość dla wyborców i jest to świetna wiadomość dla tych środowisk, które będą mogły odnaleźć się także w przyszłych wyborach w Konfederacji, do czego już teraz zachęcam. Dziękuję bardzo.
Tak, a teraz czas najwyższy, wstępujcie towarzysze do partii. Zachęcamy do tego razem. Sezon wyborczy, przed nami zbiórki podpisów, przed nami kampania wyborcza.
Kandydaci do wyborów samorządowych już teraz dobrze, żeby się objawili, dobrze, żeby się zaprezentowali. Zapraszamy zatem od dziś wspólnie z profesorem Mirosławem Piotrowskim i jego towarzyszami z jego dotychczasowej formacji zapraszamy do aktywności, zapraszamy do wyjścia z cienia. Śpiący rycerze katolicy niech się wreszcie obudzą i widząc na scenie politycznej swoją realną i mającą realne perspektywy działania reprezentację, niech przychodzą do nas motywowani tym przykładem, że można nie dzieląc włosa na czworo, że można nie tracąc czasu na przewlekłe dyskusje aż po świt, które bardzo lubimy oczywiście, ale nie tracąc na nie czasu, można przejść do realnego współdziałania, tak jak to niniejszym uczyniliśmy. I jeszcze ogłoszenie parafialne. Pani Diana Ruchniewicz, szefowa struktury Korony w Warszawie. Pani Diano, niech pani skorzysta z okazji, bo ona się nie powtórzy.
Dziękuję.
Ogłoszenie parafialne, 22 kwietnia.
Tak, 22 kwietnia zapraszamy Państwa na organizowane przez nas wspólnie wydarzenie Dzień Wolności, Suwerenności, Normalności.
Tak, proszę, proszę, proszę.
Zapraszamy pod przedstawicielstwo Parlamentu Europejskiego na ulicy Jasnej 14/16 w Warszawie o godzinie 12. W planie jest przejście później z tego miejsca pod NBP, później pod Pałac Prezydencki i zakończymy wszystko piknikiem. Szczegóły na naszych stronach i na Facebooku. Zapraszam serdecznie. Będzie to święto naszego połączenia.
22 kwietnia i westchnijcie Państwo w modlitwie o dobrą pogodę tego dnia. Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Pytań nie widać, nie słychać, ale przekaz jest jasny. Jeszcze raz.
Dziękujemy. Wszystkiego dobrego.
Z Panem Bogiem. Dziękujemy. Mamy to. Przejdźmy teraz do kaplicy.